Księga Ezechiela, rozdział 21. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku południowi i zwiastuj w stronę południa i prorokuj przeciw krainie leśnej w Negebie. I mów do lasów w Negebie, słuchaj słowa Pana. Tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja zapalę w tobie ogień i pożrę w tobie wszystkie drzewa świeże i wszystkie drzewa suche. Płomień gorejący nie zgaśnie, lecz będą nim przypalone wszystkie twarze od południa do północy. I ujrzy wszelkie ciało, że ja, Pan, go wznieciłem. Nie zgaśnie on. Wtedy rzekłem, ach, Wszechmocny Panie, oni powiadają o mnie, ten układa zawsze tylko przypowieści. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze przeciwko Jeruzalemowi i zwiastuj przeciwko jego świątyni i prorokuj przeciwko ziemi izraelskiej i mów do ziemi izraelskiej. Tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja jestem przeciwko tobie. Wydobędę miecz z pochwy i wytępię spośród ciebie sprawiedliwego i bezbożnego. Ponieważ wytępię spośród ciebie sprawiedliwego i bezbożnego, dlatego mój miecz wyjdzie ze swojej pochwy przeciwko wszelkiemu ciału od południa do północy. I pozna wszelkie ciało, że ja, Pan, wydobyłem swój miecz z jego pochwy i już nie wróci. Lecz ty, synu człowieczy, jęcz, jęcz na ich oczach, aż cię będą biodra bolały. Jęcz gorzko. A gdy będą cię pytać, dlaczego jęczysz, to im odpowiedz, z powodu wieści, która gdy nadejdzie, to wszystkie serca struchleją i wszystkie ręce opadną, i wszelka odwaga się rozwieje, i wszystkie kolana rozmiękną jak woda. Oto nadchodzi ona i już jest tu, mówi Wszechmocny Pan. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, prorokuj i mów. Tak mówi Wszechmocny. Mów, miecz, miecz wyostrzony jest i wygładzony. Jest wyostrzony, by dokonać rzezi. Jest wygładzony, by błyszczeć jak błyskawica. Alboż mamy się cieszyć? Berłem mojego syna wzgardziło każde drzewo i dałem go do wygładzenia, aby go ujął w swoją dłoń. Miecz jest wyostrzony i wygładzony, aby go dać do ręki temu, który zabija.
Krzycz i biadaj, synu człowieczy, gdyż spadnie on na mój lud, na wszystkich książąt izraelskich, którzy są oddani pod miecz wraz z moim ludem. Dlatego uderz się w biodro, gdyż to jest próba, a co ma być, jeżeli berło wzgardzone nie będzie, mówi Wszechmocny Pan. Lecz ty, synu człowieczy, prorokuj i klaskaj w dłonie, niech miecz uderzy dwakroć, trzykroć. Jest to miecz rzezi, wielki miecz rzezi, który ich okrąża, aby serca struchlały i aby wiele potknęło się i padło. Sprawiłem, że wyostrzono miecz do zabijania we wszystkich ich bramach. Uczyniono go jak błyskawica, wygładzono go na rzeź. Ukaż swoją ostrość, bij w prawo, potem zwróć się w lewo, dokądkolwiek jest skierowane twoje ostrze. Również ja klasnę w swoje dłonie i dam upust mojej zapalczywości. Ja Pan powiedziałem. I doszło mnie słowo Pana tej treści. A ty, synu człowieczy, wyznacz sobie dwie drogi, którymi ma przyjść miecz króla babilońskiego. Z jednej ziemi mają wyjść obie. I postaw drogowskaz na rozstaju dróg do jednego i drugiego miasta. Wyznacz drogę, którą miecz dotrze najpierw do Rabby Amonickiej, a potem do Judy, a w jego środku do Jeruzalemu. Bo król babiloński stoi na rozdrożu, na początku obydwu dróg, aby radzić się wyroczni. Potrząsa strzałami, radzi się bałwanów, bada wątrobę. W jego prawej ręce jest wyrocznia Jeruzalem, że ma otworzyć usta do morderczego okrzyku, wydać głośny okrzyk bojowy, ustawić tarany przeciwko bramom, usypać wał, zbudować wieże oblężnicze. Lecz jest to w ich oczach wyrocznia złudna, chociaż składali uroczyste przysięgi, ale on przypomni ich winę, aby zostali pojmani. Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Ponieważ przypomnieliście mi swoją winę, bo ujawnione są wasze występki, a wasze grzechy widoczne są we wszystkich waszych czynach. Ponieważ przypomnieliście się, zostaniecie z powodu nich pojmani. Lecz o tobie, bezecny bezbożniku, książę izraelski, którego dzień nadszedł w czasie, gdy wina dojdzie do swojego kresu, tak mówi Wszechmocny Pan. Precz z diademem, precz z koroną, nic nie pozostanie tak jak jest. To, co niskie, będzie wywyższone, a co wysokie, będzie poniżone. W gruzy, w gruzy, w gruzy obrócę je. Także ono nie pozostanie tak, aż przyjdzie ten, który ma do niego prawo. Jemu je dam.
A ty, synu człowieczy, prorokuj i powiedz. Tak mówi wszechmocny Pan o Ammonitach i ich urąganiu. Powiedz, miecz, miecz jest dobyty na rzeź, jest wygładzony na zniszczenie, aby błyszczał jak błyskawica. Gdy oni ci zwiastują fałszywe widzenia i kłamliwie wróżą, że przyłożą go do szyi bezecnych bezbożników, których dzień nadejdzie w czasie, gdy wina dojdzie do swojego kresu, włóż go do pochwy. W miejscu, gdzie zostałeś stworzony, w ziemi twojego pochodzenia będę cię sądził. I wyleję na ciebie mój gniew, dmuchnę na ciebie ogniem mojej złości i wydam cię w ręce mężów zuchwałych, knujących zagładę. Padniesz pastwą ognia, twoja krew się poleje po kraju, nie będziesz wspominany, bo ja, Pan, powiedziałem. Księga Ezechiela, rozdział 22. I doszło mnie słowo Pana tej treści. A ty, synu człowieczy, czy chcesz sądzić miasto krwi przelewu? Przedstaw mu jego obrzydliwości i powiedz. Tak mówi wszechmocny Pan. Biada miastu, które u siebie przelewa krew, aby nadszedł jego czas, które robi sobie bałwany, aby się przez nie kalać. Ściągnęłoś na siebie winę przez krew, którą przelałoś. Skalałoś się przez bałwany, które zrobiłoś. Przybliżyłoś swój dzień i doszłoś do kresu twoich lat. Dlatego uczynię cię szyderstwem narodów i pośmiewiskiem wszystkich ziem. Zarówno ci, którzy są ci bliscy, jak i ci, którzy są ci dalecy, wyszydzać cię będą z powodu skalania twojego imienia, żeś pełne swarów. Oto książęta izraelscy w tobie, każdy zadufany w siłę swojego ramienia, przelewają krew. U ciebie lekceważy się ojca i matkę. U ciebie dopuszczają się gwałtu nad obcym przybyszem. U ciebie krzywdzi się sieroty i wdowy. Lekceważysz moje świętości, bezcześcisz moje sabaty. U ciebie są oszczercy, którzy przelewają krew, a na górach jadają u ciebie z krwią. U ciebie popełniają czyny haniebne. U ciebie odsłania się nagość ojca. U ciebie obcuje się z kobietą w stanie jej nieczystości. Jeden dopuszcza się obrzydliwości z żoną swojego bliźniego, drugi hańbi swoją synową przez wszeteczeństwo. Inny gwałci u ciebie swoją siostrę, córkę swojego ojca.
U ciebie przyjmują łapówki za przelew krwi. Bierzesz odsetki i dopłatę i krzywdzisz gwałtem swojego bliźniego, a mnie zapomniałoś, mówi Wszechmocny Pan. Lecz oto uderzę moją dłonią w twój niegodziwy zysk, który osiągnęłoś, i w twoje krwawe mordy, których u ciebie dokonano. Czy ostoi się twoje serce, czy ręce twoje będą dość mocne w tych dniach, gdy ja wystąpię przeciwko tobie? Ja, Pan, powiedziałem i uczynię to. I rozproszę cię wśród narodów, i rozrzucę cię po krajach, i usunę z ciebie twoją nieczystość, i będą cię miały narody za przekleństwo. Wtedy poznasz, że ja jestem Pan. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, żużlem stał się dla mnie dom izraelski. Wszyscy oni to tylko brąz i cyna, żelazo i ołów w tyglu, a stali się żużlem. Dlatego mówi Wszechmocny Pan. Ponieważ wy wszyscy staliście się żużlem, oto ja zgromadzę was w Jeruzalemie. Jak wrzuca się razem srebro i brąz, żelazo, ołów i cynę do tygla i rozpala pod nim ogień, aby je stopić, tak ja zgromadzę was w moim gniewie i w mojej zapalczywości i wrzucę was razem i stopię. Zgromadzę was i rozdmucham ogień swojej popędliwości przeciwko wam, abyście byli w nim stopieni. Jak topi się srebro w tyglu, tak wy będziecie w nim roztopieni i poznacie, że ja wylałem na was swoją zapalczywość. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, mów do niej, Ty jesteś ziemią nieskropioną i niezroszoną deszczem w dniu gniewu, której książęta to ryczące drapieżne lwy. Pożerają ludzi, zabierają mienie i dostatek, pomnażają w niej liczbę jej wdów. Jej kapłani gwałcą mój zakon i znieważają moje świętości. Nie odróżniają świętego od pospolitego i nie pouczają o tym, co nieczyste, a co czyste. Zamykają swoje oczy przed swoimi sabatami, także jestem wśród nich zbezczeszczony. Jej wodzowie to wilki drapieżne. Przelewają krew, niszczą życie ludzkie, aby osiągnąć zysk. Jej prorocy wszystko to im otynkowują, zwiastując im złudne widzenia, prorokując im kłamliwie i mówiąc, tak mówi Wszechmocny Pan, chociaż Pan nie mówił.
Lud pospolity popełnia gwałt i dopuszcza się rabunku. Uciskają ubogiego i biednego i bezprawnie krzywdzi się obcego przybysza. Szukałem wśród nich męża, który by potrafił wznieść mur i przed moim obliczem stanąć w wyłomie, wstawiając się za krajem, abym go nie zniszczył, lecz nie znalazłem. Dlatego musiałem wylać na nich swój gniew. Zniszczyłem ich w ogniu mojej popędliwości i ich postępki zwaliłem im na głowę, mówi Wszechmocny Pan. Przypowieści Salomona, rozdział 23. Słuchaj swojego ojca, bo on cię zrodził, i nie gardź swoją matką, dlatego że jest staruszką. Zdobywaj prawdę i nie sprzedawaj jej, mądrość i karność i rozum. Ojciec sprawiedliwego bardzo się raduje, kto zrodził mądrego, cieszy się. Niech się weseli twój ojciec i twoja matka, i niech się raduje twoja rodzicielka. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział 4. A Duch wyraźnie mówi, że w późniejszych czasach odstąpią niektórzy od wiary i przystaną do duchów zwodniczych i będą słuchać nauk szatańskich, uwiedzeni obłudą kłamców naznaczonych w sumieniu piętnem występku, którzy zabraniają zawierania związków małżeńskich, przyjmowania pokarmów, które stworzył Bóg, aby wierzący oraz ci, którzy poznali prawdę, pożywali je z dziękczynieniem. Bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem, albowiem zostają one poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. Gdy tego będziesz braci nauczał, będziesz dobrym sługą Chrystusa Jezusa, wykarmionym na słowach wiary i dobrej nauki, za którą poszedłeś. A pospolitych i babskich baśni unikaj. Ćwicz się natomiast w pobożności. Albowiem ćwiczenie cielesne przynosi niewielki pożytek. Pobożność natomiast do wszystkiego jest przydatna, ponieważ ma obietnicę żywota teraźniejszego i przyszłego. Prawdziwa to mowa i warta chętnego przyjęcia, gdyż trudzimy się i walczymy dlatego, że położyliśmy nadzieję w Bogu żywym, który jest Zbawicielem wszystkich ludzi, zwłaszcza wierzących. To głoś i tego nauczaj.
Niechaj cię nikt nie lekceważy z powodu młodego wieku, ale bądź dla wierzących wzorem w postępowaniu, w miłości, w wierze, w czystości. Dopóki nie przyjdę, pilnuj czytania, napominania, nauki. Nie zaniedbuj daru łaski, który masz, a który został ci udzielony na podstawie prorockiego orzeczenia przez włożenie rąk starszych. O to się troszcz, w tym trwaj, żeby postępy twoje były widoczne dla wszystkich. Pilnuj siebie samego i nauki. Trwaj w tym, bo to czyniąc i samego siebie zbawisz, i tych, którzy cię słuchają.